Świetnie poszło! Gotowe na wielką bitwę maskotek?
To po kurczakowemu, no jasne!
Rozpoczynamy sportowy tydzień!
Uhu, tak jest!
Do wszystkich pierwszaków! Jeszcze nie wiecie, jestem przewodniczącą Rady Uczniów i przed nami tydzień kibicowania! Tydzień świetnych wyzwań i rywalizacji między szkołami. Gramy o upragniony dzwon zwycięstwa!
Uhu, tak jest!
Jak zwykle będziemy walczyć z naszymi rywalami! Liceum Empire Coast, które miało dzwon przez ostatnie pięć lat.
Bo... Niemożliwe! To nie byłaś ty?
No i co? Chodziłam tam rok temu. Och, sto razy lepsza szkoła.
Wiem, co sobie myślicie. Dlaczego w tym roku miałoby być inaczej? <laughs> Ponieważ w tym roku mamy najmądrzejszych, najsilniejszych, najtwardszych, najfajniejszych, najlepszych uczniów, jakich widziała nasza szkoła!
Tak jest!
Może poza rocznikiem dziewięć sześć. U nich było pięciu złotych medalistów, dwóch zdobywców Nobla i trzech zdobywców Oscara. Ale kto by tam liczył? To my mamy w sobie najwięcej energii! A teraz do boju! Rywalizujcie i pokonajcie Liceum Empire Coast!
Tami chodziła do liceum Empire Coast? Już wiem, czemu nas nie lubi.
To wcale nie tak. Ona po prostu ma mały dylemat. Zmiana szkoły nie jest łatwa, zwłaszcza jeśli ta poprzednia podobała jej się bardziej.
Dobrze by było, gdyby ta też jej się spodobała.
W końcu i do tego dojdzie. Pokażmy jej, że tu też jest super.
Okej, uczniowie, pora rozpocząć pierwszą konkurencję Tygodnia Sportu. Maraton taneczny! Kiedy usłyszycie gwizdek, zaczniecie tańczyć i przestaniecie dopiero, jak już kompletnie padniecie z nóg. Ten, kto wytrwa najdłużej, wygra! Obie drużyny gotowe?
Tak! A gdzie uczniowie z liceum Empire Coast?
Ale ciacho!
Wcale nie jest taki fajny. Myliłam się, jest wspaniały.
Co to za gość?
Poważnie pytasz? To jest Warren Buffington. To najfajniejszy gość w historii całej historii. Normalnie rządzi w szkole.
Trochę jak ja.
Ten strój klauna nie jest taki zły. Trochę drapie, ale ujdzie.
Hej, pomóż mi! Wypuść mnie!
<laughs> Tam jest bardzo ciepło.
Kiedy to wszystko się pojawiło?
To tylko dekoracje z ogródka. To nie ma nic wspólnego z wampirami. Chcecie przekąskę? Grzanki z czosnkiem!
Nie, dzięki.
Ble, jak dla mnie zbyt czosnkowe.
Nie lubią czosnku? Wszyscy są wampirami!
Dlaczego wampir miałby dawać czosnek innym wampirom?
Uwaga! Patrzcie tylko na to. Widzicie? Nie ma odbicia.
Super!
Ekstra!
E, co to było?
Nie mam pojęcia.
Też to widziałaś? Nie widziałam. I w tym problem. Nie odbijają się w lustrze. Powiedz, że jest jakieś wytłumaczenie.
Jasne. Jak tylko jakieś wymyślę.
Efekty w tym inteligentnym lustrze są super.
Dzięki, ale nie uważacie, że trochę tu za ciemno?
W nawiedzonych domach powinno być ciemno.
<laughs> Już się nie boisz klaunów, co?
Wyszłam i szukałam jakichś śladów w okolicy, ale niczego nie zauważyłam.
Może to tylko wiatr? No co? Przecież takie rzeczy mówi się, kiedy się słyszy kroki w nawiedzonym domu w noc przed Halloween.
Hej, spokojnie. Dom marzeń nie jest nawiedzony, a my nie jesteśmy...
Wszystkie wyjścia zamknięte.
Uwięzieni?
Nikt stąd dzisiaj nie wyjdzie.
Mama poszła szukać ciastek?
Tak.
<laughs> Niesamowite, że wszyscy tak pragną ich spróbować. Serio, nie mogą zaczekać jednego dnia?
Właśnie, są dobre, ale nie aż tak dobre. Okej, są aż tak dobre. Taka już jest tradycja.
Właśnie, a my Robertsowie najbardziej na świecie uwielbiamy nasze tradycje. Nikt nie skosztuje ciasta do czasu jutrzejszego ogniska. Dobranoc.
Dobranoc.
Dobranoc, Barbie.
O nie! Co?
Co się dzieje?
Wszystko dobrze?
Barbie?
Kto zjadł moje ciasto?
Ale kto to mógł zrobić?
Od niego zależał sukces mojej opowieści.
Och, cała wyprawa już nie ma sensu.
Bez niego nie wyobrażam sobie życia! A! Przesadziłam?
Troszkę. Wszyscy musimy się uspokoić i rozwiązać ten problem.
Jak mamy rozwiązać problem, kiedy ktoś zjadł nasz problem?
Nie wiemy, co się stało. Może ktoś tylko je przełożył. Niech wszyscy przypomną sobie, co robili wieczorem.
Ehm...
Dlaczego na mnie patrzycie?
Barbie widziała cię wczoraj w kamperze.
Potem od razu położyłaś się spać?
Dobra, znowu tam wróciłam.
Aha! Ona to zrobiła!
Wcale nie! Poważnie! Ale... Miałam spory problem z zaśnięciem, bo...
Margaret, to moje...
Wiecie, jak wasz tata chrapie pod namiotem.
To nie moja wina. Mój nos nie może się przyzwyczaić do świeżego powietrza.
Tak czy inaczej, postanowiłam poszukać ciasta. Sprawdzić, czy Barbie odłożyła je na miejsce. Zobaczmy. Hmm. O tak! Mały gryz nie zaszkodzi. O rety. O rety, rety, rety.
Mały gryzek. Nikt się nie dowie. Nie musisz się przyznawać. Zrób to.
Mm.
Stop! Po jednym będziesz chciała więcej i jeszcze więcej. A potem, zanim się spostrzeżysz, nie będzie ciasta. Musisz zjeść to ciasto. Zasługujesz na ciasto. Nie słuchaj tej drugiej. Nigdy sobie tego nie wybaczysz. A co gorsza, oni nigdy nie wybaczą tobie. Zrób to! Stój! Zrób to! Zrób to!
Uuu, o, o, nie!
Błagam nie!
Lepiej podzielić się z całą rodziną.
Właśnie, że nie! Nie, nie, nie! Czekaj!